Cześć! Z tej strony Bartek i witam Was w kolejnym materiale. Niedawno przy pomocy aparatury F&F zabezpieczaliśmy nasze instalacje przed różnymi przepięciami i anomaliami napięciowymi, które mogły nas spotkać ze strony zasilania. Dzisiaj natomiast zabezpieczymy nasze obwody przed działaniem najgroźniejszego czynnika. A jest nim nieświadomy użytkownik, który nie znając podstawowych zasad obsługi urządzeń elektrycznych, nieumiejętnie z nich korzysta. Przyjrzymy się dzisiaj modułowi OM-632, czyli ogranicznikowi poboru mocy. Służy on do automatycznego odłączenia zasilania obwodu w przypadku przekroczenia ustalonej wartości mocy pobieranej przez odbiornik. Ogranicznik przystosowany jest do zabezpieczenia obwodów z przekształtnikami prądu, czyli np. ze świetlówkami kompaktowymi lub transformatorami elektronicznymi. Zapytacie pewnie, po co stosować taki aparat, skoro moc ograniczyć możemy stosując wyłącznik nadprądowy, który przecież ma wbudowany wyzwalacz termiczny. Możemy, ale kiedy wyłącznik nadprądowy zadziała, konieczne jest ponowne, ręczne załączenie. Ogranicznik mocy po przekroczeniu ustawionego progu zadziałania odłączy obwód, po czym kiedy przeciążenie ustanie, załączy go na nowo i praca całej instalacji wróci do normy. Sterownik zamontowany jest w obudowie o szerokości dwóch modułów i przystosowany jest do montażu na szynie TH35. Montaż tego modułu jest wyjątkowo prosty. Szczerze, to tak mało przewodów do podłączenia nie było jeszcze w żadnym filmie. Wpinamy go po prostu między wyłącznik nadprądowy a obwód, który chcemy kontrolować. Zasilanie z włącznika wprowadzamy na zacisk numer 2, a obwód podłączamy do zacisku 7 lub 8. Do zacisku pierwszego podłączamy jeszcze przewód neutralny i całość jest gotowa. Przewody neutralne i ochronne instalacji i odbiorników podłączone są standardowo do szyny N i PE. Zasilanie aparatu sygnalizowane jest świeceniem zielonej kontrolki. Ogranicznik pozwala na zasilanie obwodów kontrolowanych, jeśli ich łączna moc jest mniejsza niż próg zadziałania aparatu. Prąd maksymalny dla styków ogranicznika to aż 16 A. Ponadto możemy ustawić precyzyjnie próg zadziałania, który wynosi od 200 do 2000 V A. Na dodatek czas, po którym przywrócimy zasilanie, także możemy ustawić w zakresie od 10 do 100 sekund. Robimy to dwoma potencjometrami, które znajdują się na przednim panelu. Gdzie więc możemy wykorzystać taki ogranicznik mocy? Sprawdzi się idealnie w obiektach publicznych, gdzie do gniazdek może podłączyć się każdy. A my chcielibyśmy mieć to jednak pod kontrolą.
A w zasadzie, żeby wszystko samo było pod kontrolą i konserwator nie musiał iść do rozdzielni, załączać wyłączniki nadprądowe. W przypadku, kiedy ktoś podłączyłby na przykład dwa grzejniki elektryczne jednocześnie. Myślę, że też świetnie sprawdzi się w modernizowanych instalacjach, kiedy chcemy mieć pewność, że niewymieniony jeszcze cienki kawałek przewodu nie zostanie obciążony zbyt mocno, a lokatorzy unikną częstej wymiany bezpieczników topikowych. O właśnie, pół biedy, jeśli te bezpieczniki będą wymieniane. Czasem jednak, kiedy już się skończą, w ruch idą druty i gwoździe. Przy zastosowaniu ogranicznika przeciążony obwód nie zostanie po prostu załączony. No i na koniec coś z mojego podwórka, czyli branży eventowej. Często zdarza się, że trzeba podzielić się słabym zasilaniem, bo do dyspozycji techniki scenicznej, dekoratorów sali i obsługi cateringu są tylko dwa gniazdka. To znaczy, gniazdek na sali jest 20, ale wszystko podłączone jest pod dwa bezpieczniki. Taki ogranicznik na pewno pomoże w dystrybucji zasilania. Mam nadzieję, że tą krótką prezentacją choć trochę Was oświeciłem, zanim będziecie musieli zrobić to latarką przy nerwowym szukaniu rozdzielnicy, kiedy nagle wszystko zgaśnie.